Poprosi, bo my jeszcze nie musimy live, tak? Dobra. Panie Eugeniuszu, nagrywamy? Panie Eugeniuszu, jak pan skomentuje właśnie ten wynik sondażowy?
Pokonać próg 3% i dostać dotację to jest pierwszy taki sukces w historii partii Janusza Korwina-Mikke w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Trzeba tutaj pogratulować. Kto ma pieniądze, ten ma władzę. Oczywiście nie są to sumy jakieś wielomilionowe, ale kilka milionów trzeba liczyć, że do kasy prezesa się dostanie i to jest dobre dla działaczy, dla budowy partii. Wiemy, jak to jest potrzebne. Lokale, papier, ulotki, media, to wszystko kosztuje. My pokonaliśmy pewną barierę mediów tanich za kilka tysięcy złotych miesięcznie. Teraz czekamy na media za kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. Jeżeli Independent Press, tak?
Wideo press, tak?
Independent Video Press te pieniądze w jakiś sposób osiągnie, będzie to nasz wszystkich sukces. Pojawią się nazwiska w sferze publicznej, które będą lepiej znane, lepiej widziane. O tym trzeba myśleć. Natomiast no, wszyscy czekamy i tutaj widzę ten zawód i taką trochę gorycz porażki, bo traktujemy to jako porażkę, że tak dobra partia, tak znakomici ludzie, przez tyle lat wypracowywani przez pracę polityczną Najwyższego Czasu, przez pracę polityczną Korwina-Mikke, no, Telewizja Narodowa też miała w tym swój udział, a jednak ten próg 5% nie jest przekroczony. Oczywiście próg 5% jest to zło, jest to nieuczciwe, jest to antydemokratyczne i niezgodne z konstytucją. Z konstytucji wynika, że jedynym progiem wyborczym, jaki jest dopuszczalny, jest próg 1/460 zebranych głosów, czyli około 0,22%. No ale to akurat te łamanie konstytucji w ubeckim, źle zarządzanym państwie polskim, to już przyzwyczailiśmy się, wydaje nam się to oczywiste. Nie jest to oczywiste, szkoda jednak, że tego 5% ubeckiego progu KORWiN nie przekroczył.
A chciałem zwrócić uwagę, ten próg nie jest zgodny z konstytucją.
Zgadza się, ten próg nie jest zgodny z konstytucją, ponieważ zgodnie z zaleceniami konstytucji wybory do Sejmu są proporcjonalne.
Tak, bez progów.
Oczywiście ubecy rządzący naszym państwem przechodzą na tym do porządku dziennego.
Tam nie ma żadnych progów.
Źle, że ludzie, prości, zwykli Polacy przechodzą na tym do porządku dziennego. No ale ja przypomnę, Polska jest utworzona, ta obecna Polska, ta obecna Rzeczpospolita Polska jest utworzona przez Hitlera i Stalina w 1939 roku, wbrew ustaleniom paktu Ribbentrop-Mołotow, Hitler ustanowił generalne Gubernatorstwo. Po 6 latach Stalin do tego generalnego gubernatorstwa dokooptował ziemie północne i zachodnie. Rządzą nami ludzie Stalina i Hitlera, których przodkowie są w zbiorze akt zastrzeżonych IPN. Mówi się o 60 tysiącach gestapowców, którzy stanowią podwaliny obecnej elity. W roku 1945 tą enklawę dla katolików polskich Józef Stalin nazwał Rzeczpospolitą Polską. No i ta Rzeczpospolita Polska trwa do tej pory. <coughs> Miejsce Polaków w tych strukturach władzy jest niezadowalające. Rządzą nami ludzie źli, trzeba ich od władzy odsunąć. Będziemy nad tym pracowali, tak jak pracujemy. Całe nasze życie, cała Independent Video Press, cała działalność Oskara Mądrowskiego, cała Telewizja Narodowa Eugeniusza Sendeckiego, cała działalność Dariusza Jaworowskiego i innych szlachetnych, dobrych ludzi, to jest praca, żeby ludziom uświadomić. Musimy tę mroczną Rzeczpospolitą Polską, która jest przetworzonym generalnym gubernatorstwem Adolfa Hitlera i Józefa Stalina. My musimy postawić temu tamę, my to powinniśmy zakończyć i to zakończymy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze musimy.